Witam Państwa. Chciałem pokazać pewną ciekawą technikę, która w rosyjskiej tradycji ikonowej nazywa się pław. Po polsku nazwijmy to zalewką. Wykonałem taki model, taki wzór, na którym będę mógł pokazać pewne walory i pewne, pewne możliwości wykorzystania tej techniki. Najważniejsze jest pozyskanie odpowiedniej farby do tego. I tak spoiwo temperowe rozwadniamy od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, standardowe spoiwo, i pigment dodajemy najlepiej z farb akwarelowych. Tutaj mamy przykład no, przyzwoitego kompletu farb akwarelowych, mających wiele, wiele odcieni poszczególnych kolorów i, i możliwość zbudowania z nich takiego, takiej kombinacji kolorystycznej, która nam potrzeba, jest nam potrzebna. Tutaj na tej pierwszej widać, że jest to nie, nieduża bardzo ilość błękitu, nieduża ilość ultramaryny, trochę chłodnej czerwieni, trochę ugru i to zmieszane w bardzo niedużych ilościach tych pigmentów, a w dużej ilości spoiwa daje taki bardzo świetlisty i, i ładny kolor, który wykorzystałem domalowując usta i nos. Co prawda troszeczkę jest to takie barokowe, bo, bo taka, taka tu się pojawiła taka potrzeba, ale, ale widać to, co się tutaj dzieje. Drugi przykład, tutaj mamy pigment ugier jasny, odrobinę jalsu, odrobinę zieleni, troszeczkę bieli i też można uzyskać bardzo, bardzo delikatny, bardzo ładny ton. No i tak dalej. Różne kombinacje kolorystyczne, które można sobie dobierać. Przeważnie jest to kolor bardzo złożony, nie jest to tak jakby kolor prostostópki, tylko, e, tylko z, dobierany w różnych czasami przeciwstawnych sobie kolorach. Jest oczywiście różna możliwość zalewania słabszego, mocniejszego, manewrowania poziomem deski, na której się to robi. I tutaj widać, że boki są świadomie celowo, zostawi-, celowo zostawione jaśniejsze, środek jest ciemny. Na tym dobrze się umieścił ten napis. Albo na przykład czerwień, która się gładko, pięknie wylała, złożona z kilku rodzajów czerwieni i specjalnie przechylona w momencie podsychania, żeby uzyskać takie rozświetlenie w dolnej warstwie. W tych trzech przypadkach Na przygotowanym jakimś takim ciemnym tonie zalewu znajdują się no, takie światła, takie oświetlenie, jakie się stosuje na szatach i czy ewentualnie stosuje w elementach ornamentu. Ten model jest wykonany na płycie marmurowej, było to ze względów takich czysto technicznych, ale on bardzo dobrze wychodzi na deskach ikonowych, dobrze zagruntowanych i dobrze wyszlifowanych, co jest rzeczą bardzo ważną. Dziękuję.